Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Renata Kopicka. Zapomniane wartości. Za oknem mrok. Zasypia dzień, wiatr cichą melodię nuci. Księżyc z granatowych chmur radosne spojrzenie rzucił. Nim ułożę do snu oczy, otulę się wspomnieniami, siądę przy ciepłym kominku. Rozniecę ogień drewkami. Słysząc muzykę płomieni, księgę życiową otwieram, przewracam pożółkłe kartki, do lat młodości docieram. Świat zdawał się wtedy prosty, choć bywały drogi kręte, z szacunkiem się dorastało, słowo ojca było święte. Niczym codzienna modlitwa, wspomnienia ciągle wracają, zamglone w kadrze filmowym krajobrazy przepływają. Żyło się skromniej, lecz wtedy człowiek bliźniego szanował, dzielił się chlebem powszednim, żadnej kromki nie marnował. Dzisiaj świat pełen bogactwa, całe mnóstwo wygód mamy, lecz o tym, co najważniejsze, niestety zapominamy. Czytał Bogdan Dmowski.